Siemanko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery Geek P S trzy w kolejnym odcinku Outlasta. Lecimy z koksem. Dostań się na parter. Dobra. O, przesuń to dobra jest. Na razie póki co wyszliśmy z tych kanałów. Oj, tam jest niebezpiecznie, widzę, kurna. Dobra, on jest zapięty, to raczej nie powinien nam nic krzywdy zrobić. Najgorsze jest to, że tak naprawdę nie mamy żadnej baterii. No co za ham! Mamy tylko... Mamy tylko dwie baterie, tak więc muszę oszczędzać noktowizor, bo inaczej będzie ciężko. Dobra, idziemy. Tu przeszliśmy. Tu mamy schody. Może tam mam iść, ale... O, już dźwięk mi się podoba. Co to kurna? Weź tą baterię i spierdzielamy stąd. Weź to zamknij. Pójdziemy tam po schodach do góry, nie ma sensu tam iść, tam i tak go nie ma. Tam nie ma nic, co nas by interesowało. Kurna. Zła wiadomość jest taka, że musimy tam iść. Musimy tam iść i musimy jakoś tam uciec mu później. Dobra. No niedobrze, ale dobra. Nic nie widać tam. Dobra jest. Tu zamknięte oczywiście, bo po co ma być otwarte? To to samo. Dobra. Mamy tylko jedną drogę.
Ja pierdyle, no. Głupi telefon. Musimy chwilę się... Muszę wyłączyć dźwięki. Dobra. Tutaj można przejść? Nie. O. A tak marudziłem, że nie mam baterii. Ja pierdolę. Pewnie w którymś z tych wyskoczy coś do mnie, ale dobra. Dobra, tam nie ma jak wejść. Tu mamy akta. Niestety to kolejny pacjent, który nie przeżył. Nie jest to niespodzianka. Pierdolę. Tu nie ma przejścia. To gdzie? Co teraz jest? Tu jest tylko... Dobra, tutaj jeszcze zobaczmy. Też nie ma przejścia. Mówię w którymś z tych... A, tu jest, dobra. Chłop go wie, czy w dobrą, czy nie w dobrą, ale idziemy. To my takie. To my, to, to, to my, dobra. Wygląda na to, że w dobrą stronę tak naprawdę, bo... No pchnij to! Co jest kurna, co ja to mam zrobić? A w drugą stronę to pchnąć, dobra. Trochę z... Babol. Dobra. Trochę babol za wolny byłem. No weź przeskocz, chłopie, no ja pierdyle. Co ty się z nimi tak brandzolisz?
No niestety, zbaboliłem, bo to miałem... Nie miałem tego wziąć, e, zatkać, tylko ze złej strony popatrzyłem po prostu. Uff, ale dobra jest, przynajmniej wiem, co mam zrobić. Wiem, jak szybko to zrobić. Dobra. Tu jest to na baterii na ziemi, tak? To czemu ich nie podniesiesz? Dobra, biegnij. O kurna. Dawaj, kurna. Pewnie... Pewnie z deszczu pod rynnę. Dobra. Ja to mam od- odblokować. Dobra. Pierdziele. Dobrze, chociaż widać. Gorzej jak wezmę. Idź za krwią, co nie? Najlepiej. Ale ty. Dobra. Wall Rider. Dawaj, skakuj. Dobra, jest. O shit. Dobra. Fuck. Nie wiem, czy to teraz ja spudłowałem, czy... Chyba ja spudłowałem. Kurde, no. A już tak ładnie im uciekałem. O shit. Dobra, uciekamy dalej. Chcę moje pieniądze. Sam oddaj pieniądze.
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
O, tak. Jaki fart. Ktoś nas chce uratować, ale kto?
You made the right choice here, buddy.
What? A, fuck! Z deszczu pod rynnę.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Hm.
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
Nieźle, no. Z deszczu pod rynnę, co nie?
Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab.
Ładny doktorek. Co on na ręce, kurna, podłączony?
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times.
Co on, kurna? Co to za doktorek? What the... Co jest grane? O czymś nas chyba zaćpał. Bo tak troszkę się wszystko wiruje. Masakra. Tam jest wyjście?
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
A te... Hmm.
<laughs> I'm in no hurry. No? All right.
No co za cham.
Nose to the grindstone, I like that.
Jeśli mnie puścił, to już by mnie tu nie było.
Okay, then, right this way.
Winda.
<laughs>
Co ty masz, kurwa? No kamera, tak, kamera idzie, to naciskasz. Abyś mógł włączyć ją w ogóle. <laughs> No nie, za wysoko trochę, chłopie. Dobra, tam będzie ucieczka. Tu trzeba będzie uciekać. No jest chyba... O, ładnie widzę. Lol, <laughs> o, ładnie, kurna, opierdzielił mój język.
Quickly, not any use anyway.
Tam następny.
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
Co za rzeźnik. No to energizery są, a ja myślałem, że to baterie. No to ładnie, kurna, krwi się trochę.
Here we are, then.
Trochę tu ciemno.
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, <laughs> home movies. And it'll give us a chance to talk.
Aha, to rozumiem. No, wow.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Nie, ja, pra... ja z nim nie spędzam nic czasu.
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Pierdyle, co za gościu.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Ups.
It's understandable when people get scared. They're as like to turn to God as anything else, and God died with the cults.
No. Wow, ty weź się odejdź ode mnie z tym tesakiem.
They're on to a more Concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Pierdolę.
Money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for.
Ło, ale ko nożyce ładne.
To make you believe. You paying attention? Don't pass out on me.
Fuck off.
There's still a lot for you to absorb.
O, ty chamie.
Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
O, ty mendo, obciął paluchy. Dawaj, kurwa. Ała. Oddaj mi palce, chamie. No nie dziwię się. Nie widać, nie widać siebie w lustrze. Skuban. Dobra. Co on mu zrobił? Co ten mu zrobił? Pa, jaki psychol. No nie, myślałem, że mu matkę zerwał, ale kurde. O shit. Co się nie da, jak się da. Dobra. No. Ładuj się. Hehehe. Cię wyczaiłem, chamie. Dobrze wiedziałem, żeby się tu rozejrzeć. To zamknięte jest. To tym bardziej jest zamknięte. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale...
Bo teraz wróciliśmy do tego punktu, gdzie...
Oh, buddy. What are you trying to do?
Wejdziesz tu, czy nie wejdziesz tu? Chyba miałem farta. Chyba miałem mega farta. Chyba miałem mega farta. Pewnie nie na długo, ale znając... Lepszy ryc niż nic. Czekam tylko, aż się pojawi. Dobrze. Kurna. Niezły przytułek to jest.
Horrible bunch.
Fuck off! Dobra, on wiem, że tędy będzie szedł. To trzeba mu zrobić go w konia. Kurna, to zamknięte. Ciekawe, czy mu uciekłem, czy nie. Na to wygląda. Shut up, you fucker. Hehe, tu się można schować, to jest dobrze. Na razie spoko. No to jest tylko ten psychol, dobra. Bo co wiem, gdzie biec. Shit, fucking hell. Wiem, gdzie biec i tam trzeba biec. Jak on tak szybko się tu znalazł? Dobra.
Dobra, to trzeba chwilę wyczaić go, żeby poszedł stąd.
Are you gonna be working with me here, buddy?
O. Nie mam zamiaru do ciebie wychodzić, o proszę, brzydki ujdzie. Już dwóch palców mnie pozbawiłeś. On tam przeszedł. Przeszedł czy stoi tam? To chyba jego dupa. On tam stoi. <laughs> Poczekamy chwilę, niech wyjdzie. I wtedy będzie dobrze. Będę miał pewność, że wyjdzie.
Hey, nobody likes a quitter.
No. Kurna, tak ciężko stwierdzić, czy on tam jeszcze jest, czy nie go nie ma. Huk, dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie żyje.
Let me sell you the dream!
Ja pierdyle, ażem się nadział na minę. W pizdu. No i ubity, no ja jego, no. Kurna chata, ale zdupczyłem to pięknie. Ubił. Ubił ham.
Oh, buddy. What are you trying to do?
On tam jest. Więc trzeba iść dookoła. Akci, hakci w życia. No patrz, i przez to, że kurna parę centymetrów masakra, nie, nie odtegowałem tego, to jebanany, skubanany.
Aren't you a slick little fucker?
Dobra, dobra. A kuku, cię w chusteczkę teraz zrobiłem. Teraz mam już drzwi otwarte, to wiesz. Masz pecha. Teraz już drzwi otwarte są. Trochę tak, można powiedzieć, yy, skryptowo zrobione, bo wystarczy przejść przez te drzwi i jego już tu nie ma. On tam idzie, gdzie ma iść. No to tu wystarczyło pójść. Patrz, jaka zamuła.
Jaka zamuła w ogóle. Trzy centymetry dalej, że się tak wyrażę, bym pobiegł i byłoby okej. Kible. Zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Ja wolę najpierw, powiem szczerze, sprawdzać te załuki, gdzie nic nie ma. Dobra, jest klucz. Klucz do drzwi. Ja pierdo. A ten przez drzwi ciśnie. Zamykaj to chujstwo. Je banany. Kryj się. I tak cię tu nie znajdzie. Ja pierdyle. O. Poczekamy chwilę. Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie. Już to będzie dziwne, jak mnie znajdzie. Cio, czekamy. Co z tego, że mam klucz do windy, jak nie wiem, gdzie mam iść. No, czyli nie znajdzie. <laughs> Trochę śmiesznie, ale... Ty mendo! A jednak mnie znajdzie. Teraz nie wiem, najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie mam kurna biec. No już. Aj, załama. Klucz wziąłem, ale co z tego, jak nie, nie wiem, gdzie mam dalej biec. A tym pozytywnym jakże nie skończymy. Nie skończymy, bo muszę mu spierdzielić. A tu żadnych drzwi nie ma. Tu są za... Dobra, to ujdziemy tak daleko, zobaczymy, może to, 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 to pomoże, chociaż to. Tam idzie. Nie wiem, czy ma... Aha, bo muszę teraz, dobra, kumam fazę. Jak on będzie sprawdzał tamto łóżko, muszę wyjść. Zamykaj te drzwi, kurna. Długo to będziesz pchał?
Nie wiem, czy dobrze idę, czy... A, tu wróciliśmy. Klucz do windy, mam cię. O, mamy cię. Klucz do windy, mama Wandzia jedzie windzią. Padaj. O, o. jeden zero dla mnie. To może boleć. Dobra, drzwi się zawiesiły. I tym sympatycznym motywem zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie, to byłem ja, Stavros osiemdziesiąt cztery i Kick P S trzy. Narazka, zachęcam do następnych.